Hej, hej, hej kochani, z tej strony Leucanthe, witam was serdecznie. Słuchajcie, wraz z nowym dodatkiem dostaliśmy nie tylko ten piękny strój, który mam na sobie, nie tylko strój y, dodatkowy, ten, który można jeszcze, przypominam, wydropić na Twitchu, mm, taki kosmetyk związany z księżycowym Nowym Rokiem, ale również dostaliśmy strój mleczarki. Ten strój mleczarki znajduje się, słuchajcie, w umbrowej jamie. Tu, w tym miejscu. Nazywa się to posterunek porzucony. Widać go tak we mgle tuż o, o, w tej chwili na czubku mojej głowy. To jest to miejsce. Jeżeli idziecie tam przez mgłę, to trzeba się będzie wdrapać na szczyt wieży. Ja postaram się wylądować u góry, tuż przy samej skrzynce. Mam nadzieję, że się to uda. To jest łatwy, prosty do zdobycia, ale nie było o nim jakby tak oficjalnie gdzieś tam mowy. I chyba, chyba jest taki jakby lekko ukryty, mam wrażenie, słuchajcie. Dobra, jesteśmy i to jest tu, widzicie, u góry. Proszę bardzo. W tej skrzyneczce mamy przepiękny strój mleczarki. Może zeskoczmy tu. Przebierzmy się w niego, słuchajcie. Spodni tam nie było, rękawic nie było. Były buty. Proszę bardzo. Tak teraz wygląda mleczarka. I nowa lokacja, której też tutaj nie było dodana. Więc kochani, miłego zwiedzania i dobrej zabawy przy dojeniu jaków. Hej, hej!